Mikrofonu.
Tak, pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie.
A tu tak słońce daje fajnie.
Witam Państwa w kolejnej odsłonie naszego cyklu. Witam Państwa w kolejnej odsłonie naszego cyklu. Witam Państwa w kolejnej odsłonie naszego cyklu. <laughs> Witam Państwa w kolejnej odsłonie.
A wy co?
<laughs> Jak w zoo się czuję, nie?
Już tak było dobrze.
TV Biała.
Boże, powiedz, dziś na tapecie grupa biała, przewodnik i już, nie mów żadnej odsłony. No, już kic z tą odsłoną. No.
Dawaj, naciągnij.
To odcinku będzie odcinku.
Do góry. Cicho, powiedz, że dziś na tapecie grupa biała i będzie wio.
To i tak nie pójdzie. Tam nie naciągnij.
Uwaga, cisza.
Nadal nie, nadal nie.
Cisza, tapeta cisza.
Witam Państwa w kolejnej odsłonie naszego cyklu. <laughs> Dziś na tapecie grupa biała. Witamy księże przewodniku.
Szczęść Boże.
Może parę słów o sobie byśmy poprosili. Witam Państwa serdecznie w kolejnej odsłonie naszego cyklu. Dziś naszym gościem jest przewodnik Grupy Białej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
<laughs> Dziś na tapecie Grupa Biała. Witamy księże przewodniku.
Szczęść Boże.
Na początek może parę słów o sobie.
Rafał Budzyński, pochodzę z Inowrocławia. Od 2011 roku jestem wikariuszem w parafii Błogosławionego Radzyma Gaudentego w Gnieźnie. Jestem przewodnikiem Grupy Białej. W Gnieźnie, w parafii zajmuję się młodzieżą i uczę też w gimnazjum.
Mhm. A co daje księdzu grupa jako przewodnikowi?
Na pewno daje dużo radości i uśmiechu.
Mhm.